Kobieta omawia z okupantem stan mobilizacji w Rosji i poziom przygotowania i motywacji nowo przygotowanych mobików.
Еще неизвестно, что дальше.
Jeszcze nie wiadomo, co będzie dalej.
Он, видите, говорит, сегодня с Катюхой разговаривали, всех гребут, абсолютно.
Mówię ci, dzisiaj tam z Katychą rozmawialiśmy, wszystkich zabierają, absolutnie.
Косых, хромых,
Wszystkich krzywych, kulawych, wszystkich zabierają.
всех забирают. Даже он говорит, у знакомого, говорит, операция была.
Nawet mówi znajomemu, który miał operację, w sensie zabieg, no po dziesięciu dniach zabrali go.
Когда, говорит, ну, через десять дней забрали. Операция, говорит, десять дней назад была, говорит, забрали.
A zabieg mu dziesięć dni temu miał, a zabrali go. Monika, o proszę Monika, dzięki wielkie. No nie spodziewałem się dzisiaj jeszcze jakichś donate'ów, dzięki wielkie. No dobre wiadomości, zwycięstwo Filipa, ty musisz w końcu się wyspać.
Monika Alicja wpłacił dwieście dwadzieścia dwa złote dwadzieścia trzy grosze.
My dużo widzimy, wiem, że dużo widzicie.
Tylko dobre wiadomości i zwycięstwo.
No ale to może to jest takie złudzenie właśnie.
Filipa, ty musisz w końcu się wyspać. My dużo widzimy uśmiech.
Tak, tak. Jak patrzę na dwa ekrany i przez to tłumaczenie, ono jakby tak obniża energię cały czas, wiecie. Obniża energię i tej energii jest coraz mniej pod koniec streamu zwłaszcza.
Видимо, и у Ксюши Богдана забирать, она же говорила все.
Ksyusza Bogdana zabiera, ona przecież mówiła. Jeszcze raz dziękuję za takie przepotężne wsparcie, Monika Alicja.
С такой болячкой в армии не служит.
Mówiła mu, że z taką bolączką do wojska nie biorą.
Я говорю, да. Я говорю, сейчас не сдох, значит, ушел.
A ja mówię, jak teraz nie zdech, to oznacza, że poszedł.
Есть такое дело.
Ой,
Так вроде мобилизация же
No jest coś takiego.
команда наша.
закончилась, нет?
Przecież mobilizacja już się skończyła, nie?
Еще набирают.
Nie? Czy dlaczego oni jeszcze zbierają?
Так это вояк забирают, Саш.
No przecież wojskowych zabierają, Sasza.
А, ну да.
Aha, no tak.
Вояк отправляют всех.
Wojskowych wysyłają wszystkich.
Так они что сделали? Они мобилизованных ставят на этот самый, на линию обороны.
Ale co oni zrobili? Oni zmobilizowanych stawiają na ten, na linię obrony.
А вояк всех на передок.
A wszystkich wojskowych na, na, na pierwszą linię.
Так, понятно. Саша, а куда этих мобиков на передок?
Sasza, gdzie tych mobików na front rzucają?
Ты что, издеваешься? У них уже жены
Czy ty się naprawdę mówisz?
соплями льют.
Przecież ich żony ten, kurwa, płaczą wszystkie, że tamci poddają się do niewoli.
И эти сдаются в плен.